Widzisz, jak stary pryk mówił, że Carbonara to taki średni gość, to mówiłaś, że nie, jest super, że jest fajny.
Dobra, no zauroczyłem się trochę, no.
No ale cieszę się, że odkryłaś, jaki jest.
Ostatnio byłam na napadzie i właśnie napad robił carbonara, to prawie go tam pogryzłam.
Dziwny chłopak.
No.
Najgorsze jest to, że w momencie, kiedy potrzebowałaś tej pomocy, to on powiedział usuń numer.
Tak.
Straszne.
No wiem. Byłam głupia i młoda, teraz jestem starsza i mądrzejsza.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To było w momencie, kiedy miałaś 16 lat, a teraz, jeżeli mnie pamięć nie myli, a nie myli, bo masz 15 marca urodziny, to też masz 16 lat.
No, 2 miesiące temu.
Co się zmieniło przez te 4 miesiące?
Moja mądrość się zmieniła, dobra?
Przez 4 miesiące. No, jakoś stosy książek musiałaś przeczytać.
Po prostu ludzie... Codziennie się dowiadujesz czegoś nowego, no. Na przykład, wiedziałeś, że kiedyś była operacja, że chłop grał na wiolonczeli, znaczy na skrzypcach podczas operacji, bo chcieli znaleźć jakiś nerw w jego mózgu, co był odpowiedzialny za to, że mu łapka drża, czy tam słyszał coś nie tak?
Próbuję podważyć, ale duży śnieg. Cześć, chcesz nam pomóc? Czy chcesz nam pomóc?
Dawno wstałeś?
Przed chwilą.
A.
Robisz?
O, się zbałem się. W sklepie. Przepraszam.
O, zrobiłeś? Zesraj się w sklepie?
Nie, słabo jesteśmy w sklepie. Ale po prostu ziewam cały czas.
Okej.
Idę do bankomatu.
Zrozumiałem, jakbyś powiedział, że się zesraj w sklepie.
Nie.
Dobra.
Śmiesznie wyglądasz. Trochę jak taki żul menel. Ty, załóż jeszcze brodę na chwilę. O, nosza tylko napisał. <laughs>
Witam, Exi. Jaki mam procesor? Twój stary pijany 12. 13 Hz. Ja wiem gdzie.
O kurwa.
A możemy na przykład jeden policjant, jeden gangu, szare składy.
I co jeszcze?
Co za różnica?
Dobra, dawajcie na drugą, nie walimy.
Spoko.
Podskoczcie sobie, bo też jest problem.
Chłopco tam Red Bulle pije.
Czemu oni napier...
Przy piątce mam rozumieć, że strzały są kontrolowane na Vespucci.
Potwierdzam. No ja padam już. Dobra. No panowie! Panowie!
Bagieta.
Zawijamy na komendę.
Miałeś kamizelkę.
Halo?
Tak?
Zjedzie pan na pobocze grzecznie, ładnie tutaj ustań na parkingu.
Nie ma powodu.
Jak nie ma powodu? Jest duży powód.
Łapiecie, nie łapiecie aut sportowych, łapiecie gościa, co jedzie starym gównem. Koleś was wkur, gra wam na nosie, a wy się do mnie przypierdolcie, bo se tu stoję.
Ale facet, my jesteśmy, widzisz nasze auto?
To jest Kia Rio.
Ja mam to w chuju, stary.
dla jaj Aha, masz to, że chcemy cię zatrzymać, spoko.
No to wysiądź.
A to pan Stanisław.
Jaki Stanisław?
Mam cię rozjeb...
Aha, chcesz nas...
Wypierdalaj stąd, jedź stąd. Jedź stąd.
Dobra.
Ja pierdolę.
Czerwona ma chyba 4 albo 6 poszukiwań.
Stanisław Fura na naszym 20 wraz z bronią długą.
Ja wiem, że Julka po prostu przejmuje powoli rodzinę Alfonso i to, że stara się być blisko Felipe, nie jest dlatego, że potrzebuje dorosłego, który by się nią opiekował, tylko to jest po to, żeby Felipe, jak on już przejmie rodzinę po Grande, to żeby potem przepisał ją na mnie. A z Rikim bajerujemy też w jakimś celu, to nie jest tak, że to są uczucia. Z Rikim bajerujemy po to, żeby ekipa się nas słuchała i skoro on jest traktowany jako szef, to my będziemy szefową. Ale tak naprawdę to my cię pociągamy za wszystkie sznurki.
Zwierzęta.
Dajcie ten. Shota.
Jump, jump.
Minusa chcesz? To ci prawie...
A ty chcesz?
O kurde. Co jest?
Są wszyscy pierwszy po 122.
Przyjął 01.
Suspekt najprawdopodobniej jest martwy. Suspekt najprawdopodobniej jest martwy, wyskoczył z mostu z 20 metrów i wyparował. Najprawdopodobniej po prostu rozpadł się na części.
17. Gdzie dokładnie spadł? Jestem na dole.
Rozparował się, no wyparował.
17, zgłaszam, widzę magazynek, widzę magazynek.
Najprawdopodobniej wysokość była tak duża, że ciało się rozpadło.
17, 20 magazynek po osobie, która spadła.
Ale coś zaryło? Oj, oj, gdzie ty jesteś? Aha, no to nieźle.
20 aktualnie koło kościoła, przyjechaliśmy właśnie do wysokości kościoła.
17, jaki kod został nałożony na pojazd?
Czerwony ze względu na przesiadkę.
Przyjął.
Jak wyjadę spoza miasta, przystąpcie do manewru.
Aktualnie kierujemy się wokół kościoła. Chyba nieudana, wjeżdżamy w ciasne uliczki.
Nie ma wyjazdu, uważajcie.
To 0.
Panik obok.
No, na tapak. Zainicjować też po co?
Jeden pobieg dalej, jeden pobieg dalej.
Ech.
Ale przez około dwóch. Dobra, przeszukuję jeszcze, przeszukuję dach i wracam do ciebie na dół. Pamiętaj, że może być druga fala, bo dwóch odjechało.
Dobra, jedziemy. Ej, weź stój na chwilę, coś sprawdzę. Panie, cii, panie widzi. Jedziemy.
Chłop tu był w kurierce.
No wiem, dlatego mówię mu, że nic mu nie widzi.
Można powiedzieć, znalazłem koleżankę do Jamesika.
17 do 0 zawróć.
Dzień dobry, ochrona obiektu.
Dzień dobry.
Proszę, Proszę powiedzieć, czemu stoi pan na podjeździe z włączonym silnikiem?
Czy mogę pomóc? Ponieważ czekam na taką jedną bardzo ładną panią.
A, okej.
Oła.
Tu, o, nagrywam,
Normalny.
A, transmisję
I mnie
No.
prowadzisz na szczurze.
Tak. No.
Nawet nie zakuty.
Pozdrawiam widzów.
Dziękuję, ja również. No i byłem na tym pierwszym piętrze, znaczy ta winda była na pierwszym piętrze.
Jak kury.
Z 30 razy już się zamknęła, otworzyła, mówi, naprawi się same. Przyjechał ten bajtel na hulajnodze, hulajnogę wziął do rogu. Wbiega po schodach i nagle słyszę: proszę pana! Proszę pana! Idę po schodach, mówię tak, bo to u mnie na piętrze tak się psuje ta winda. Ja mówię tak, a co tam się dzieje? No i z nim na to pierwsze piętro i on mi zaczął przeklinać, że ta winda jest zbugowana, no i ja mówię, co ty Znaczy tak nie powiedziałem, bo jestem kulturalny na co dzień. No i ten bajtel mi przekmina, że ja muszę wejść, on w ogóle jakie tam, ale tam kombinacje alpejskie robił, no i wbija do tej windy, wychodzi, mówi, tu trzeba przytrzymać, tu nacisnąć. No to wchodzę do tej windy, no i patrzę, zadziałało.
No.
No i on mówi wtedy dla mnie, że proszę bardzo, ja mówię dziękuję bardzo i go pozdrawiam i poprawił humor na resztę dnia. Pozdrawiam.